Siema widzowie, będziemy dzisiaj grać na serwerze Frutas Hub. Polecam, bo tak, no, robimy jakieś kilki na tym, na eventowej, bo boję się, że stracę itemy, bo nie mam łaskawieńca, tak? Gram na jakichś no-name'owych serwerach, ale walić. Nie mam. Dobra, każdy mnie bije, bo nie mam tego, nie. Cheaterzy mnie. A, sorry, jak będę mówił cały czas jakby, bo się stresuję trochę. To mój pierwszy film, tak? Proszę. Proszę, pozdrawiam. Nie wiem, nie, jak ktoś chce zagrać razem, to możemy. Możecie ten, kurde, jak to się nazywa? No, w komentarzu, nie? Napisać, nie? No, ten film będzie krótki, bo mi się nie chce nagrywać dzisiaj, teraz, nie? Dzięki. Jak będzie kogoś słychać, to sorry. Sorry. Przepraszam. Wonderful. Gówniane. Dobra, można się bić. PL? Wow, to jest ten giga KL. Ja pierdzielę. FK. Darmowy. Jak mnie źle słychać, to bardzo przepraszam, nie? Ale ja mam dziwny mikrofon i nie mogę głośno gadać. Przepraszam. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją. Proszę.
Oj. Nie wiedziałem, że go walnę. <laughs> Idę stąd. Kolber. Ta, o kurde. Ale my mamy soja klanowego, idioto! Co? Downie! Nie soj klanowy. Walaj ode mnie. Fajny soj klanowy, downie. Butów nie mam, no. Dzięki za klucze. Tak, MSG G podłoga S. S, sorry za takie brzydkie słowa, nie? Ale troszeczkę się wkurzyłem, jak mnie nawala soja klanowego, nie? Przepraszam. Przepraszam za to. Mnie zbitował. Kurde, ale szkoda, że mnie źle słychać. A, już to ten. Aha. No to dzięki za fraga. Dyzio. Co jest? Ja nie mam internetu, czy on? Co? Co ty kurwa mówisz? Piłkę 2? A no. To mocno. Kurde. To jest odpał jakby co, nie? Ten, który mnie goni, to jest odpał. Ej! Zapomniałem sobie wyłączyć film z klikiem i nie wiedziałem co. Kurde. Minus 4 rankingu, no spadnę na tym odcinku, no.
Nie. Poczekajmy sobie, tak, rozluźnijmy się. Następny jakie w ogóle... Jakiej gry albo z czego chcecie odcinki kolejne, nie? Ale się jakimś gównem? Ja się wbijam w typ jak bez... Ty. A to no. Ja tak nie chcę bić teraz. Takie wkurzające. A co ten? Chce mi się. Najgorsze jest to. Musiałem przez chwilę pokazywać sobie, bo po prostu nie mam tego, tak? Będzie bardzo krótki film. Powtarzam się chyba, nie wiem, ale... Nie ma ale. Pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie, tutaj jest niebezpiecznie. Mam downa, ja pierdzielę. Gdzie? No i chyba koniec odcinka, wiecie. Powiedzcie mi, jak ja mam nagrywać, co mam nagrywać, bo po prostu, wiecie, ja nie wiem, co w ogóle wy chcecie oglądać, nie? Więc to koniec na tym odcinku. Więc, no nara, nara, nie? Nara.